Witamy serdecznie na naszym kolejnym już webinarze o dofinansowaniach dla systemów odnawialnych źródeł energii. Dziś w rozmowie z Pauliną Czubak, naszą ekspertką od dofinansowań, dowiemy się, jak uzyskać wsparcie na termomodernizację i instalację odnawialnych źródeł energii. Paulina, ostatnio w sieci zrobiło się głośno za sprawą kolejnej edycji programu rządowego Czyste Powietrze. Opowiedz nam proszę, czym jest ten program i jak właściciele domów jednorodzinnych mogą z niego skorzystać.
Program Czyste Powietrze to inicjatywa rządowa, której celem jest wsparcie właścicieli domów jednorodzinnych w realizacji inwestycji związanych z termomodernizacją i instalacją odnawialnych źródeł energii. Umożliwia ona uzyskanie do stu trzydziestu sześciu tysięcy dwustu złotych dofinansowania, co znacząco obniża koszty całego przedsięwzięcia i przyspiesza zwrot inwestycji.
Jasne. Kto może skorzystać z tego programu i jakie są główne warunki?
Program skierowany jest do właścicieli i współwłaścicieli domów jednorodzinnych lub wydzielonych w budynkach lokali mieszkalnych z wyodrębnioną księgą wieczystą. Zgodnie z założeniami programu działalność gospodarcza w budynku nie może zajmować więcej niż trzydzieści procent jego powierzchni, a co ważne, budynek musi być już oddany do użytku.
Na co dokładnie można otrzymać to dofinansowanie?
Dofinansowanie obejmuje szereg działań, od audytu energetycznego przez ocieplenie ścian, wymianę okien i drzwi, bram garażowych, instalację nowoczesnych źródeł ciepła, modernizację instalacji centralnego ogrzewania i ciepłej wody użytkowej, a także systemy fotowoltaiczne.
Mhm. A czym jest dotacja z prefinansowaniem, o której mowa w programie?
Prefinansowanie to po prostu zaliczka. Część dotacji, którą właściwy Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej przyznaje beneficjentowi, jest wypłacana na rachunek bankowy wykonawcy, który realizuje zakres przedsięwzięcia ujęty w umowie. W rezultacie można przystąpić do realizacji inwestycji bez potrzeby dysponowania pełnym budżetem na samym początku.
Mhm. Okej. Myślę, że ten wątek może szczególnie zainteresować naszych widzów. Powiedz, jakie są etapy uzyskania takiej dotacji?
Pierwszy krok to zawarcie umowy z wykonawcą w ramach programu Czyste Powietrze. Jest to bardzo ważny etap. Następnie po złożeniu i prawidłowym rozpatrzeniu wniosku można otrzymać zaliczkę do pięćdziesięciu procent wartości dofinansowania, a po zakończeniu pozostałą część.
No, rozumiem, że w ramach programu Czyste Powietrze są różne poziomy dofinansowania w zależności od dochodów, tak?
Tak, program oferuje różne poziomy dofinansowania, a kwoty dotacji są dostosowane do dochodów wnioskodawców, a także do zakresu planowanych prac modernizacyjnych. Najczęściej dofinansowywany zestaw to wymiana źródła ciepła na pompę ciepła powietrze woda o podwyższonej klasie efektywności energetycznej wraz z instalacją fotowoltaiczną o wielkości od dwóch do dziesięciu kilowatopików.
Okej. To teraz y, ważne pytanie, jak przygotować się na takie spotkanie z doradcą?
Przede wszystkim trzeba posiadać informacje o dochodach, żeby na ich podstawie sklasyfikować poziom dofinansowania. W przypadku poziomu drugiego i trzeciego konieczne będzie zaświadczenie o dochodach wydawane przez Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej albo Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Bardzo ważna jest też znajomość numeru księgi wieczystej, numeru działki czy powierzchni i roku budowy domu.
Aha. Paulina, myślę, że teraz to jest dobry moment, aby opowiedzieć naszym widzom o dokładnym przykładzie. Przyjrzyjmy się tutaj budynkowi, który przed termomodernizacją miał niską efektywność energetyczną, czyli nie posiadał izolacji ścian, dachu czy chociażby podłogi parteru. Tutaj mamy przykład po przeprowadzeniu serii działań, w tym ocieplenia ścian i wymiany ogrzewania, systemu ogrzewania. Moc grzewcza budynku znacząco spadła, co przekłada się oczywiście na niższe rachunki i mniejszy wpływ na środowisko. Ale tak naprawdę to nie jedyne korzyści z uczestnictwa w programie, prawda?
Tak, dokładnie. Poza obniżeniem kosztów utrzymania najważniejsze korzyści to poprawa komfortu mieszkańców oraz wkład w ochronę środowiska przez redukcję emisji szkodliwych substancji. Taka inwestycja przynosi wartość zarówno indywidualnym właścicielom, jak i całej społeczności. Na podstawie przedstawionego wykresu można wyciągnąć kilka kluczowych wniosków dotyczących ekonomiczności ogrzewania przy użyciu różnych źródeł energii, szczególnie z naciskiem na pompę ciepła. Na wykresie widzimy, jak koszty użytkowania poszczególnych źródeł ogrzewania zmieniają się w czasie. Węgiel, niebieska linia, charakteryzuje się wysokimi, gwałtownie rosnącymi kosztami użytkowania. Na przestrzeni piętnastu lat węgiel jest najdroższą opcją. Gaz, linia pomarańczowa. Tańszy od węgla, ale koszty również rosną bardzo szybko. Na przestrzeni lat staje się znacznie mniej opłacalny. Ogrzewanie prądem, linia szara. Początkowo jest tani, ale szybko rosnące koszty czynią go jedną z droższych opcji po kilkunastu latach. Olej, linia żółta. Utrzymuje się na względnie wysokim poziomie, choć koszty nie rosną tak gwałtownie jak przy, w przypadku węgla czy gazu. Pompa ciepła, linia zielona. Najbardziej stabilny i najniższy wzrost kosztów. Zarówno początkowo, jak i w dłuższym okresie pompa ciepła wygrywa w porównaniu do wszystkich innych źródeł ogrzewania. Pompa ciepła z fotowoltaiką, ciemnozielona linia. Stabilne koszty, nieco wyższe niż standardowa pompa ciepła, ale nadal dużo bardziej ekonomiczne niż inne źródła energii. Pompa ciepła bez wątpienia jest najbardziej opłacalnym źródłem ogrzewania w perspektywie długoterminowej. Po pięciu latach wykazuje znacząco niższe koszty łączne. Nawet przy uwzględnieniu początkowej inwestycji w urządzenie, oszczędności te są zauważalne, szczególnie wobec gwałtownie rosnących kosztów węgla i gazu. Dla osób szukających ekologicznych i oszczędnych rozwiązań, pompa ciepła z fotowoltaiką stanowi także korzystną opcję, szczególnie w obliczu zmieniających się cen energii elektrycznej.
Mhm. A Paulina, czy możesz jeszcze króciutko opisać, jak wygląda proces aplikacji o takie dofinansowanie?
Proces tak naprawdę zaczyna się od zapoznania się z zasadami programu i ustaleniu zakresu prac. Następnie składa się wniosek zawierający komplet załączników. Po rozpatrzeniu wniosku, pozytywnej decyzji i zawarciu umowy z funduszem w przypadku prefinansowania połowa dofinansowania trafi na konto wykonawcy przed realizacją inwestycji, a pozostała część po realizacji i rozliczeniu inwestycji we wniosku o płatność. W przypadku wniosku ze zwrotem na konto klienta całość dotacji można otrzymać dopiero po zakończeniu przedsięwzięcia i pozytywnym rozpatrzeniu wniosku o płatność. Wspomnę jeszcze o dotacji Mój Prąd, dzięki której osoby fizyczne mogą otrzymać częściowy zwrot kosztów w zakresie mikroinstalacji fotowoltaicznych, magazynów energii i magazynów ciepła. Wysokość dofinansowania zmienia się w zależności od edycji programu. Program Mój Prąd został uruchomiony w dwa tysiące dziewiętnastym roku i od samego początku cieszy się bardzo dużą popularnością, na co wskazuje duża ilość złożonych wniosków.
Pięknie, super wytłumaczone. W takim razie to już wszystko, o czym chcieliśmy opowiedzieć w ramach naszego wideo spotkania. No mamy nadzieję, że przedstawione informacje okazały się dla Was przydatne i przybliżyły możliwości, jakie oferuje program Czyste Powietrze. Pamiętajmy, że inwestycja w O Z E to nie tylko krok w kierunku obniżenia kierunków rachunków za energię elektryczną, ale również ważny element dbałości o nasze środowisko. Serdecznie zachęcamy do skorzystania z dostępnych programów dofinansowań, takich jak Czyste Powietrze. Jeśli mają Państwo jakiekolwiek pytania, zapraszamy do kontaktu po zakończeniu webinaru. Dziękujemy za dzisiejszą obecność i za zaangażowanie. Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy serdecznie.